Na osiedlu Piastów w Ostrzeszowie, w miejscu gdzie obecnie znajduje się bardzo skromnie wyposażony plac zabaw, już niebawem powstać ma plac zabaw dla dzieci niepełnosprawnych. Projekt budowy takiego placu został złożony do budżetu obywatelskiego i zyskał poparcie wielu mieszkańców. Niestety z uwagi na galopującą inflację i skokowy wzrost cen, inwestycja stanęła pod znakiem zapytania. Na szczęście z pomocą przyszła fundacja Nos Duo. Projekt przewiduje montaż huśtawki z gondolą i huśtawki wagonowej, a także karuzeli i integracyjnego zestawu do zabaw. Jego autorką jest mama niepełnosprawnego Miłosza.
Udało się, w końcu już mamy podpisane papiery. Znalazł się sponsor, ponieważ okazało się, że niestety, ale Fundusz Obywatelski i sto sześćdziesiąt tysięcy, jakie zostało przeznaczone na realizację tego projektu, po roku nie starczyłoby na wykupienie i z-, no, spełnienie po prostu wymogów tego projektu.
Pomocną dłoń wyciągnęła działająca w Ostrzeszowie Fundacja Nos Duo. Umowę darowizny podpisano w miniony wtorek w Urzędzie Miasta i Gminy. Jak przyznaje prezes Marta Raczyńska-Dejneka, fundacja działająca na rzecz między innymi potrzebujących dzieci postanowiła wesprzeć inicjatywę z dwóch powodów.
Po pierwsze, organizując event charytatywny w Ostrzeszowie ze swoimi koleżankami, zamysłem było to, aby wszystkie środki wykorzystać dla dzieci i osób potrzebujących właśnie z naszego regionu, więc generalnie promowanie aktywności fizycznej i tak naprawdę też zdrowia wpisuje się w ten pomysł doskonale. A drugim punktem, myślę, że równie ważnym jest to, że inicjatorem tego była kobieta, a ja staram się z całego serca wspierać inicjatywy kobiet, tym bardziej w czasach, w których żyjemy i w czasach, w których od kilku lat my kobiety jesteśmy spychane na margines i jesteśmy tak naprawdę przytłaczane tym, co się dzieje wokół nas, odbierane nam są prawa, jesteśmy obdzierane z tego, żeby decydować o tym, więc wszystkie inicjatywy, które podejmują kobiety z naszego regionu, są dla mnie bardzo ważne. Bardzo mi się podoba inicjatywa Marty Kostrzewskiej na odnowienie Brzózek, czyli miejsca dla, dla naszych tutaj ostrzeszowskiej społeczności, czy na przykład Kasi Bednarz, która od wielu, wielu lat oddaje swój cenny czas prywatny na to, żeby gromadzić i budować narzędzia do pomocy dzieciom. Także całym sercem tak naprawdę wspieram przede wszystkim inicjatywy kobiet i to jest dla mnie najważniejsze w tym momencie.
Istniejące elementy placu zabaw mają zostać naprawione, a plac zabaw na ulicy Bolesława Chrobrego zyskać ma nowe nasadzenia i trzy ławki. Ale to nie wszystko. Poza urządzeniami dla dzieci niepełnosprawnych zamontowana zostanie również tyrolka.
Tyrolka jest przewidziana i to podwójna tyrolka, czyli dwa rzędy do zjeżdżania dla dzieciaków, więc po tym jak taką tyrolkę wybudowaliśmy w Rojowie na Placu Zabaw oraz w Bledzianowie, teraz dla dzieci z Ostrzeszowa, ale też wszystkich przyjezdnych przecież taka tyrolka będzie Na osiedlu Piastów. Jesteśmy po otwarciu ofert w przetargu. Teraz czekamy na sesję, która odbędzie się w pierwszym tygodniu sierpnia, aby zabezpieczyć brakujące środki w budżecie, następnie podpisanie umowy i wykonawstwo.
Zadanie kosztować będzie dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych, na co składają się środki w ramach budżetu obywatelskiego i darowizna w wysokości stu tysięcy złotych przekazana przez Fundację Nos Duo. Wykonawca na montaż urządzeń zgodnie z umową będzie miał sześć miesięcy.